Kurwa, nienormalny typ.
Sorry guys, I'm fine.
Rozpierdoliłeś wszystko, kurwa. O. No i nie ma obiadu. Kurwa, po chuj ty hamujesz? Ty musisz hamować tak, jak wariat, kurwa. Wszystko rozpierdoliło się. Wykończysz mnie niedługo.
Yeah, I'm okay, but it's a joke.
A gdzie ty jedziesz teraz? Na razie pokaż, jak się odpala, pokaż, co się dzieje. A czemu zgasł?
Yeah, but I want to do the launch.
No właśnie, to jak się zatrzymujesz, to na luz trzeba.
So go start, and then I do launch, and after turn two I go to go race. Correct?
A tamtędy możesz jechać i zawrócić. Tu taka ciężka twoja noga, że tak katujesz?
It's one o'clock, not eleven, one o'clock. Question.
Jak możesz jechać już tutaj, tędy. No tam prosto i... A potem naokoło.
Okay, boss.
Opla, dojechałeś przez rok czasu i tego do... jedziesz.
Can I go back with the brake panels in the front?
To spalisz. Popsujesz, to nie będziesz jeździł. Ty całe życie jeździsz. To jakbyś się dopiero prawo jazdy dostał, on jeździ. <laughs> Jak idą dzieci i na przykład kierowca jest pijany i po prostu y, macha mu się głowa i macha się samochód, to nauczycielki dwie idą i idzie po prostu y, pię, piątoletnie takie dzieci, wszystko w szkole, w piątej szkole i po prostu kierowca, a dzieci uciekają, a kierowca w słup, łup.
Copy. Uh, I have no grip. I don't know what to do.